Słuchajcie, znajdujemy się na evencie firmowym i wjeżdżamy gondolką na czarną trasę, która w ogóle jest zamkniętą trasą, ponieważ dopiero jest naśnieżana, więc jakieś korzenie, kamienie wystające, cuda tam się będą działy, a oto żołnierze, którzy <laughs> jadą na tą walkę. Nie wiadomo, kto wróci, jak to przed wojną, trudno powiedzieć.
Ostatnie pożegnanie. <laughs>
A panowie, jeszcze raz, wasza firma to?
Meblomax.
A, Meblomax, no więc chłopaki, słuchajcie, oby prezes nie stracił dzielnych pracowników. No ale zobaczymy. W każdym bądź razie naprawdę trasa nie jest łatwa, bo jest zamknięta, tak jak mówiłem. Może będzie coś widać. Tak. Ale zanim wezwiemy chorską służbę, to trzeba będzie takiego pacjenta za bety, będzie płakał, będzie bolało, na trasę go wywieziemy, bo tutaj ubezpieczenie nie działa, także i wtedy dopiero na trasie wzywamy chorską służbę, żeby to wszystko działało, także no, słuchajcie, tak czy inaczej,
Damy radę.
następny filmik zrobimy już ze szczytu, przed samym startem.
W szpitalu. <laughs>